Dzień dobry, witajcie. No to wychodzi, że W G jednak tłucze to żelazo, kuje żelazo póki gorące. Mamy kolejną hybrydę i se sprzedało się naprawdę nieźle, czyli w sumie tak jak się spodziewałem. Pływa tego całkiem sporo. Niestety przy ósemce nie będę aż tak przychylny, ale to oczywiście standardowo powiem w trakcie materiału. Na początku omówię sobie parametry, później gameplay i w trakcie gameplayu omówię, omówię też plusy i minusy, więc na końcu ich już nie będzie. No cóż, nie przedłużam. Przejdźmy przez parametry kapitana moduły aż do gameplayu. Zapraszam. Parametry standardowo zaczniemy od opancerzenia. Mamy dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć. No karton japoński typowy. Cytadela bardzo bliziutko, jest tutaj niby kawałek pancerza warstwowego, ale nie liczyłbym na to zbyt wiele, dlatego jest bardzo wysoko, więc tutaj jest bardzo łatwo wbicie w cytadelę, czyli po japońsku. Żywotność trzydzieści osiem tysięcy dziewięćset, nie jest to jakoś dużo punktów wytrzymałości, plus obrona przeciwlotnicza trzynaście procent. I pamiętajcie, że to co omawiam tutaj, to już jest z parametrami, to są parametry już z kapitanem i z modułami proponowanymi. Bombowce torpedowe, tysiąc sześćset siedemdziesiąt punktów wytrzymałości, bardzo mało, sto trzydzieści pięć prędkość przelotowa, maksymalnie sto pięćdziesiąt pięć węzłów. Torpedy maksymalnie uszkodzenia dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt siedem, tak, trzydzieści, trzydzieści pięć węzłów, prędkość torpedy, bieda, zasięg to dwa i dwa, czas uzbrojenia, uzbrojenia torpedy czterysta dwadzieścia trzy metry, zasięg wygrywalności sześćdziesiąt siedem. I spota mają bardzo mało te samoloty i problem jest taki, że jak już się pojawią, to zazwyczaj znikają, ale to już w samym gameplayu wam opowiem. Artyleria główna jest spoko, cztery podwójne dwieście trójki japońskie, więc tutaj ci co grali Japończykami to wiedzą, o czym mówię. szesnaście sekund przeładowania, fajne obeki, spora szansa na podpalenie, trzydzieści cztery milimetry penetracji, piętnaście i siedem zasięgu, co czasami może być lekko, lekko problematyczne, mm, zwłaszcza przy obecnych bitew, przy obecnych bitwach fajnie, bo są sfokusowane z przodu i tak naprawdę mają bardzo fajne kąty wychyłu do tyłu i najlepiej opłaca się, wbrew pozorom mamy wieżę do przodu, to lepiej się strzela uciekając, odchodząc od przeciwnika i wykorzystując te, te trzy wieże. Ta druga wieża kręci się trzysta sześćdziesiąt stopni, więc te oczywiście tył, przednia, tak, nie, więc fajnie jest strzelać tyłem, bo mamy zawsze te trzy wieże mamy w użytku, jeżeli dobrze kombinujemy. Dodatkowa to są cztery podwójne sto dwadzieścia siedem, o których raczej nie warto wspominać. Torpedy cztery razy trzy, mamy po dwie wyrzutnie torpedowe na burtę, dziesięć kilometrów, sześćdziesiąt dwa węzły i te torpedy się przydają. Możemy je ze sobą zostawiać, mają fajne przeładowanie, bo siedemdziesiąt sześć sekund, spoko, dziesięć kilometrów, zostawiamy je ze sobą, można się fajnie nimi czasami pobawić. Obrona przeciwlotnicza, pięć i osiem zasięgu, no jest to japońska obrona przeciwlotnicza, więc jakoś turbo dużo pelotki tutaj nie ma. Stałe uszkodzenia są dosyć biedne, wbrew pozorom. Na krótkim zasięgu te dwieście trzy to już są fajne uszkodzenia, ale tak to raczej bieda. Trzy eksplozje, no po prostu sobie strzela, ale jakoś wielce uszkodzeń nie zrobi. Manewrowość trzydzieści pięć i pół węzła, siedemset osiemdziesiąt promień skrętu i osiem czas przestawienia steru, to jest już z modułem.
I kamuflaż to jest jeden z dużych plusów tego okrętu. Tutaj zobaczcie, osiem i osiem wykrywalności z powierzchni. To jest bardzo duży plus tego okrętu i to czuć z powierzchni, oczywiście pięć i osiem. Jeżeli chodzi o wyposażenie, mamy tutaj hydro wymienne na obronę przeciwlotniczą, plus do tego naprawkę, która może nam, jak dobrze pamiętam, naprawić coś około sześciu siedmiu tysięcy. Nie dam sobie <laughs> obciąć paznokci za to, przyznam się szczerze. E, moduły e, to oczywiście układ sterowania, kamo bardzo ważne, modyfikacje systemów celowniczych, modyfikacje systemu kontroli uszkodzeń i modyfikacje głównego uzbrojenia. Torpedy, mamy pełen komplet, jest tutaj trochę tego wyboru, troszkę się tam na pasku świeci. Jeżeli chodzi o kapitana, to nie wiedziałem, co zrobić z tymi dwoma ostatnimi perkami. Mm, grałem sobie na takim zestawie z R P F-em, oczywiście adrenalinka, haeczki, obrót wież tutaj się przydaje bardzo, zasmarowane tryby. Nadzorca jest, tak można powiedzieć, wciśnięty, żeby mieć dodatkową naprawkę, ale można sobie z niego zrezygnować. Ja lubię grać też na celu priorytetowym, żeby wiedzieć, ile okrętów do mnie celuje, ale to jest takie moje małe zboczenie. No cóż, omówiony okręt w porcie, przechodzimy do gameplayu. Gameplayowo powiem wam szczerze, że jest tragicznie, ale stabilnie. Można tym okrętem zrobić bitwę, oczywiście, że tak, ale niestety, żeby zrobić na nim bitwę pod obrażenia, to musimy zapomnieć o tych, o tych samolotach. Mamy eskadrę czterosamolotową, która w zasadzie nawet osmotierowe okręty są w stanie przed nią obronić. Nawet jak są same, jeżeli pój-, jeżeli lecimy gdzieś, gdzie stoi dwa lub więcej okrętów, to w zasadzie mamy już pozamiatane, nie ma szans zrzucić, jeżeli zrzucimy to jakieś dwie może torpedy zamiast ośmiu. Te samoloty spadają, dosłownie są jak z karton gipsu, a jeżeli zarzuci nas te dziesiątki, gdzie już jest problem, bo są jeszcze lepsze A I, no to w zasadzie możemy użyć tych samolotów tylko do spota. Wiadomo, spot jest upierdliwy, szukania D D K czy coś ten deseń, ale, ale niestety tymi samolotami dużo nie zdziałamy. Co innego to artyleria główna i torpedy. Mamy tak naprawdę krążownik, który ma bardzo dobrą artylerię główną i ma bardzo dobre torpedy i do tego ma bardzo dobre kamo. I to jest połączenie, które możemy fajnie wykorzystać. Tak najbardziej gameplayowo jest, jest on zbliżony do Atago, tylko że mamy, mamy tutaj w zasadzie Atago, które ma działa z przodu, o jedną wieżę mniej i do tego ma samoloty ewentualnie, żeby sobie coś poświecić. Yy, także takie główne, główne różnice. Mamy fajne te torpedy, one może nie mają jakiegoś turbo wychyłu, ciężko jest czasami z nich wystrzelić, ale te kamo osiem i osiem pozwala nam czasami nawet wyjść z bardzo srogiej opresji. To osiem i osiem kilometra pozwala nam uciekać w miejsca, gdzie zazwyczaj już tą większym krążownikiem czy, czy pancernikiem no jesteśmy cały czas świeceni, a tu możemy się schować, to jakby sobie przerwać walkę na chwilę, przestać strzelać, yy, polecieć samolotami, zrobić tam spota, bo nie mówię, że żeby coś się udało tymi torpedami dużo zrobić. Dobrze pamiętam, to maksymalnie udało mi się trafić siedem torped na osiem i to było tak, że to był Hizen, który miał wyłączoną pelotkę. Nie wiem, czy to czasem nie będzie w tej bitwie, w tym w, w podkładzie, Ale to chyba, chyba nie to była, więc no, y, udało się i to było tylko dlatego, że miał włączoną pelotę. Gdyby miał, to pewnie udało mi się rzucić ze cztery torpedy i może trzy trafić. Niestety te samoloty są zdecydowanie za słabe. Według mnie dużym problemem, nazwijmy to problemem hybryd, jest to, że matchmaker nie jest na nie przygotowany, nie oszukujmy się. Po tym jak wyszło I S E, to bywały bitwy, gdzie, gdzie tych pancerników było po sześć, po siedem na stronę i to był spory problem. Niestety dla matchmakera to są okręty, które są po prostu pancernikiem albo krążownikiem, więc jest to ciężko i może być tak, że po jednej stronie polosuje nam więcej takich, po drugiej stronie mniej w ogóle, albo w ogóle nie tyle mniej, co w ogóle nie. Więc jest to swego rodzaju problem, ale szczerze powiedziawszy na tej ósemce to nie wiem, czy tak do końca, bo tutaj te samoloty jednak mega szybko spadają. Możemy oczywiście męczyć spotem, ale jak my sobie latamy, spotujemy, to nie możemy sobie strzelać, więc coś, coś za coś. Szóstka jest o wiele fajniejsza, jest jest o wiele fajniejsza do zabawy, więcej frajdy mi dawał. Tutaj w zasadzie można powiedzieć, że się męczyłem przygotowując, próbując przygotować jakąś powtórkę pod materiał i to też nie jest jakaś taka, którą naprawdę chciałbym pokazywać. No po prostu wybrałem taką, która była na dziesiątych tierach i w miarę tam się udało coś postrzelać, popalić. I, i to jest w zasadzie główna zaleta tego okrętu, to jest właśnie ten spot osiem i osiem kilometra, plus do tego ta artyleria główna japońska robi naprawdę fajną robotę, zwłaszcza jak strzelamy do jakiegoś okrętu, zwłaszcza gdy strzelamy do okrętu, który jeszcze nie został natknięty, jeszcze mamy na nim sporo H P, więc fajnie tam wchodzi po nadbudówkach, do tego parę pożarów i, i się bawimy. Postrzelamy sobie trochę pożarów, polatamy, żeby coś naszym poświecić, może uda się zrzucić torpedy i tak powtórz, i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś y, bardzo dobrze, tak jak mówiłem, sprawdza się do tak zwanej taktyki na tyłeczek, czyli kitingu, gdzie ustawiamy się tyłem do przeciwnika, wychylamy tylko troszkę swój przód, żeby strzelać sobie z tej głównej artylerii, w międzyczasie puszczać troszkę torped za siebie i udało mi się parę razy złapać pancernika, który za wszelką cenę gonił za mną i musiał po prostu. Cisnął cały czas i udało mi się go złapać na torpedy i pozamiatać, więc jak najbardziej ten krążownik się do tego sprawdza. Niestety to, to samo, co mówiłem w recenzji o I S E, widziałem, że się, że się też potwierdziło. Mówiłem tam w recenzji, że będą osoby, które będą stawać tymi okrętami za wyspami i po prostu sobie latać samolotami, nie będą nic robić. No to tak naprawdę tutaj może być to jeszcze bardziej odczuwalne, bo jak ludzie kupią, pograją sobie trochę i zobaczą, że to jest karton, na I S E, na pancerniku jeszcze trochę mogliśmy wciągnąć na klatę. Tutaj już nie możemy tego zrobić. Tutaj, tutaj Cytadela boli bardzo. Mamy niewiele H P, więc jeżeli się tylko wystawimy na ostrzał, to będziemy zbierać i wydaje mi się, że to tutaj będzie to jeszcze bardziej uciążliwe. A szkoda, bo ta artyleria potrafi naprawdę sporo zdziałać. Można nią oczywiście, zresztą to jest w zasadzie główny, Główny sposób na robienie obrażeń na tym, na tym krążowniku to jest właśnie ta artyleria. Myślę, że bardzo dobrze będzie się sprawdzał w dywizjonach, gdzie weźmiemy sobie do, do, do kompletu jakiegoś dodeczka z dymem, gdzie my będziemy świecić swoimi samolotami, pomagać swoimi H E kami w walce z innymi dodeczkami, więc spoko. No i według mnie jeden z dużych plusów tego okrętu to jest wygląd. Ja jestem dziwnym człowiekiem, który zwraca uwagę jednak, jak okręt wygląda i jak dla mnie ten okręt wygląda naprawdę super, wygląda kozacko. Ja lubię japońską myśl, myśl technologiczną, wygląda, podoba mi się jak najbardziej. No cóż, mam nadzieję, że, że pomogłem. Ja osobiście tam średnio bym powiedział, czy polecam ten okręt. Raczej, raczej bym się tak raczej w tą stronę nie polecam, ale myślę, że to jest też okręt, który dopóki właśnie W G kuje żelazo, myślę, że okręt ten też się sprzeda i myślę, że sporo osób pożałuje swojej decyzji, jeżeli chodzi o właśnie ten krążownik. Tutaj jest już o wiele ciężej. Ale może to jest też jakiś sposób, ponieważ jak udało mi się w końcu jakąś bitwę fajną ugrać, to sprawiało mi to znacznie więcej frajdy, więc ja jestem takim lekkim masochistą, powiedzmy, ponieważ y, ja lubię wyzwania. Nie wspomniałem też na wstępie o tym, że tak jak nagrywam, świeci się jeszcze, że to jest okręt testowy. Nie, to już jest ostatnia wersja tego okrętu, że tak powiem, możemy już nagrywać recenzję, więc postanowiłem to uczynić dla was. Cóż, moi mili, mam nadzieję, że materiał się podobał. Szkoda, że nie mam dla was dobrych wieści, że okręt jest raczej, raczej średniawy. Nie jest on może jakiś turbo najgorszy. Nie, nie, mam nadzieję, że nikt tak, że nikt tego nie wnioskował. Można nim oczywiście coś zrobić, bo mamy fajne kamo, mamy fajne artylerię, mamy fajne torpedy, więc można z nim zdziałać bitwę. Oczywiście, że tak, ale trzeba się <laughs> chwilę pomęczyć. No cóż, dzięki wielkie, moi drogi widzu, za obejrzenie materiału i trzymajcie się. Hejo, pa pa.